Siemaneczko, z tej strony Luki12yt, witam was na kolejnym odcinku z BGS-a. Widzimy się jutro na odcinku z BGS-a też tak samo, bo będzie. I niedługo odcinek z Minecrafta, więc bananek, jak to montujesz, będzie super. Jak jutro coś, to Bana będzie montował, a mówiłem, że Krystek, bo Krystek odeszedł. Dobra, ale odeszedł to już tam, nie, bo nie miał czasu po prostu. No, zdarza się. Stawiamy nic dla niego i teraz to, co trzeba w tym momencie wlatuje. Dobra, widzimy się już teraz. Ludziska. Zbierałem i po raz drugi to robiłem i konkurs o tego peta będzie. Tylko musicie... Co musicie zrobić? Wbić na mój Discord, wbić na grupkę na Roblox, zasubskrybować kanał, zalajkować, napisać link z Robloxa i napisać gotowe. I jeśli go chcesz, wygrasz go. Wyniki na tyle, ile łapek wbijecie. I przejdę do tej rzeczy teraz standardowej, żeby się było tak. Jutro jest live'ik, ale to zdalne jest. Też są zdalne lekcje już, więc...
Jutro?
Nie, proszę, ten typ mi nigdy nie da nagrać odcinka. <coughs> RIP. Dobra. I szkoda, że odchodzą osoby, ale ja teraz się biorę za konkretne nagrywanie na YouTube. Postanowiłem jedną rzecz. Będę mniej przeklinał. Postaram się oczywiście mniej przeklinać. Zacząć trochę szanować ludzi. Bo zrozumiałem jedną rzecz. Że to nie dąży do niczego. I trzeba wreszcie zacząć rozumieć. Sprzedałem dziś Kingsley za 40 PSC, ty podawał pierwszy, ja mu dałem potem, więc Radiance później było dawane, tu było tak dawane, no takie żyćko. Dobra, The Overall Shadow Lion był oddany, więc wiecie. Pamiętajcie o konkursie, pamiętajcie o subskrypcji, o lajku i napisaniu komentarzu. Cześć!